Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj dzień dwudziesty wspólnej podróży, trzydziestodniowej podróży jogi w domu. Dzisiaj taki temat komunikacja. Jak ja rozumiem komunikację? Dla mnie to jest oczywiście umiejętność porozumiewania się, czy możliwość porozumiewania się z innymi, ale też przede wszystkim ze sobą. Taka forma wyrażania siebie, ale też umiejętność słuchania innych i oczywiście siebie, bo to bardzo ważne, żebyśmy byli ze sobą w kontakcie. Istnieje taki, tak, takie powiedzenie o negatywnej mowie. I dzisiaj hmm, chciałabym Was poprosić, jeżeli macie na to ochotę, żeby się zastanowić, czy coś z, te, z tych elementów negatywnej mowy obserwujecie u siebie. Czyli na przykład takie momenty, kiedy narzekamy, takie momenty, kiedy oceniamy siebie, innych, kiedy formułujemy bardzo ostre przekazy, kiedy na przykład zdarza nam się plotkować. Czy któryś z tych elementów zauważacie u siebie i czy któryś z tych elementów Wam przeszkadza? Te ćwiczenia, które dzisiaj będziemy wykonywać, ponieważ komunikacja jakby fizyczna, na poziomie fizycznym w ciele związana jest z obszarem gardła, tak? Bo tu jest nasz aparat mowy, stąd, stąd wychodzi słowo, to co chcemy powiedzieć. I czasami możemy zauważyć pewną blokadę. Chcemy coś powiedzieć, narasta to w nas, a nie potrafimy. Ten obszar mamy zablokowany. Czasami jest tak, że mówimy za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, nie słuchając tego, co kto inny do nas mówi. Więc ten obszar gardła związany z komunikacją może być w jakimś sensie albo zablokowany, albo brak tam równowagi.
Chcemy, przynajmniej ja, ja chcę, jeżeli komunikuję się z innymi, ze sobą, to chciałabym, żeby ta, to, co, ten mój przekaz był po prostu jasny, klarowny, żebym mogła odważnie formułować to, co chcę powiedzieć, wprost, bezpośrednio, ale z całkowitym szacunkiem dla słuchacza. Więc y, taka chwilka dla Was, żebyście sobie pomyśleli o tym y, temacie, a potem zaczniemy ćwiczenia. Zrobimy y, takie ćwiczenie oddechowe zapożyczone z tybetańskiej jogi oddechu i ruchu i kilka fizycznych ćwiczeń, które pomogą nam uwolnić y, blokady, ewentualne napięcia w tym obszarze, żeby była swoboda w komunikowaniu się w pełnym aspekcie tego słowa znaczeniu. Więc chwileczkę na to, żeby pomyśleć sobie o komunikacji ze sobą, z innymi, o wyrażaniu siebie, o umiejętności słuchania innych, o negatywnej mowie. Czy jest coś, co chcielibyśmy zmienić, co chcielibyśmy uwolnić, albo pozwolić temu wybrzmieć, albo zaprzestać czegoś. Bez osądzania, bez oceniania samych siebie. I teraz ćwiczenie na początek będzie proste. Wdech, wstrzymanie oddechu i wydech. Nic więcej. I ruszamy do tego głową. Robimy wdech i zatrzymujemy go tak jakby na poziomie gardła. Robimy wdech, czyli dotleniamy sobie cały ten obszar tutaj, zatrzymując tam powietrze. Zatrzymujemy oddech i zaczynamy kręcić głową w lewą stronę pięć razy, a potem w prawo pięć razy i robimy wydech. I powtórzymy to trzy razy. Więc jeżeli mamy jakiś temat, który nam się pokazał, w, w, jeżeli chodzi o komunikację, o tym, co powiedziałam przed chwileczką, to można go sobie wyciągnąć przed siebie. Norbi mi komunikuje, że chciałby coś zjeść. Tak to odczytuję. Bardzo w subtelnej tutaj formie, delikatny przekaz. Chcę coś zjeść. Dobrze. Pomyślmy sobie, po, po, pokażmy sobie to, co potrzebujemy, z czym chcemy popracować.
I robimy wdech, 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 wdech. Zatrzymujemy i w lewą stronę, czyli w przeciwną stronę do ruchu wskazówek zegara. Kręcimy głową, kręcimy pięć razy. I w prawą stronę pięć razy. Oczywiście, jeżeli poczujemy, że już musimy puścić powietrze, to nie trzymamy, żeby się tam nie poddusić. I wydychamy powietrze. I chwila na to, żeby poczuć, co się zmieniło. I powtórzymy drugi raz. Wdech, wstrzymanie i w lewą stronę. I w prawą. I wydychamy. Wydychamy powietrze przez nos. Najpierw powoli, spokojnie, a potem ta ostatnia partia wydechu jest taka mocniejsza, żeby jeszcze tam wydmuchać, jakbyśmy chcieli wydmuchać. I ostatni raz. Wdech. Zatrzymujemy. Natleniamy teraz cały ten obszar. I w lewą stronę. I w prawą. I wydech. I kilka naturalnych wdechów i wydechów i być może już czujecie jakieś uwolnienie, już troszkę więcej przestrzeni, już jest mniej ciężaru, swobodniej. Można to ćwiczenie powtarzać dowolną ilość razy, kiedy poczujecie, jeżeli ono jest dla Was pomocne. A teraz ja się przeniosę, żebyście lepiej widzieli. Siadamy dowolnie, można sobie stopy tak ułożyć, można usiąść na macie bez kostki. Łapiemy sobie kciukami tutaj za naszą żuchwę delikatnie i palce pozostałe przenosimy tak, żeby czuć nasadę czaszki, czyli te kości tutaj na dole jakby trzymamy palcami. I teraz wyobrażamy sobie, że nasza głowa jest na takich zawiasach.
Zupełnie sama za siebie nie odpowiada, na tych zawiasach jest zawieszona i my na wdechu kciukami unosimy ją tyle, ile to jest możliwe. Ona się poddaje tutaj, ta nasza głowa, wdech, a z wydechem z tyłu palcami napieramy lekko w górę i napieramy w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Tyle, ile to jest możliwe. I znowu kciuki w górę, wdech i wydech w dół. I wdech. I wydech w dół. Głowa jest bezwładna. Poddaje się tutaj naszym palcom. Pilnujemy, żeby nie było za mocno ani w jedną, ani w drugą stronę. Wdech i wydech. I ostatni raz. I wydech. I delikatnie w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Teraz usiądźmy sobie do siadu japońskiego. Można na kostce, jeżeli dla kogoś to jest niewygodne, albo podwinąć palce stóp. Przenieśmy ręce do tyłu, zaplecione palce. I teraz będziemy skręcać się na lewą, prawą stronę. W takim tempie, jak czujemy. Robimy wdech, wydech i albo to robimy na zmianę strony, albo robimy wdech do centrum, wydech i znowu wdech do centrum, wydech. Spokojnie wdech, wydech, wdech i wydech. Albo robimy szybciej i wystarczy. I poruszajmy głową swobodnie, żeby rozluźnić. To natlenienie teraz, to wpuszczenie większej ilości tlenu, koncentracja na tym miejscu. Rozluźnia, pomaga rozluźniać, pomaga usuwać blokady. Pomaga w naszej klarownej mowie. I przejdźmy sobie do klęku podpartego. Przenieśmy przedramiona na matę. Zbliżmy je troszkę do kolan. I teraz na wdechu będziemy unosić podbródek w górę, tak jak czujemy, tak daleko jak czujemy. Barki wycofujemy, to jest wdech. I można sobie znowu wyobrażać, że na wdechu zabieramy tutaj tyle tlenu, ile się da, tyle powietrza do gardła, ile się da. Wdech. I z wydechem teraz zamykamy podbródek do mostka i jednocześnie unosimy delikatnie pośladki. I znowu wdech i wydech. Wdech, dotleniamy. Z wydechem uwalniamy to, co niepotrzebne. Wdech i wydech.
I jeszcze dwa razy. I wydech. I ostatni. I wydech. I wystarczy. Kolanami krok do przodu. Zobaczmy, czy możemy usiąść pośladkami na pięty. Można sobie podłożyć kostkę pod pośladki albo kostkę lub cokolwiek dać do tyłu. Będziemy otwierać w takim wariancie, yy, powiedzmy wielbłąda, otwierać się yy, znowu podbródek, przeciągając do tyłu. Wdech, delikatnie biodra w górę i otwieramy podbródek, a z wydechem wracamy i zamykamy. I wdech, i wydech. I jeszcze raz. I wydech. I ostatni. I wydech. I to są też ćwiczenia, które nam pracują też z tarczycą, więc dotleniamy sobie tutaj przy okazji płaty tarczycy. I przejdźmy na chwileczkę do psa z głową w dół. Pies z głową w dół. I teraz klękamy. Pięty do pośladka i powolutku zejdźmy klatką piersiową na matę, otwierając podbródek. Zobaczmy, czy to jest możliwe. Powoli wdech, pośladki zostają w górze. Wdech i z wydechem w dół, w dół, w dół, w dół. Sprawdzamy, czy możemy tak poleżeć chwilkę. Otwieramy teraz mocno gardło, rozluźniamy tę przednią część. I możemy opuścić stopy i pomóc sobie, żeby wyjść w górę. Zamykamy na chwilę podbródek do mostka i znowu klękamy, pięty do pośladka. Wdech i z wydechem powolutku w dół, w dół, w dół. Otwarta klatka piersiowa i nasze gardło, które teraz otwieramy. Uwalniamy blokady. I można położyć stopy, odepchać się i podbródek do mostka. Teraz rozciągamy sobie tył. I jeszcze raz. Klęk podparty, pięty do pośladka, wdech i z wydechem schodzimy w dół. Wdech i wydech. I stawiamy stopy. I do leżącego wojownika przyciągamy podbródek do mostka. Otwieramy sobie teraz tył naszej szyi.
I wystarczy. I teraz takie ćwiczenie w formie kwiatu. Dłonie ustawiamy, kciuki znowu tutaj pod podbródkiem i wyciągamy sobie do przodu podbródek. Wyciągamy, tak żeby nasza szyja się wydłużyła. Wdech i wydech. I wystarczy. I na chwileczkę czoło na matę, unosimy pośladki i delikatnie przemasujmy sobie czubek głowy do przodu, do tyłu, na boki. I wystarczy. I na koniec usiądźmy. Jeżeli czujemy gdzieś jeszcze, że potrzebujemy coś rozluźnić, to można po prostu poruszać głową w jedną i w drugą stronę. I na chwilkę zamknijmy oczy i poczujmy, czy coś się zmieniło, czy czujemy gdzieś inaczej, czy czujemy jakieś ciepło, więcej swobody. Jeżeli nie czujemy, to też w porządku. Pamiętajmy, że unikamy oceniania, w tym siebie, to jest najważniejsze. Żeby nie oceniać siebie, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Jest taki, jaki jest. No, mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne. Życzę Wam klarownej i czystej, spokojnej mowy, żebyście potrafili wyrażać siebie wtedy, kiedy chcecie i w taki sposób, jaki chcecie, ale z szacunkiem też dla słuchacza. Dziękuję za towarzyszenie mi dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.